Hej wam, dzisiaj będę grała w M S P. Eee, napisałam sobie tutaj w notatniku: hej wam, dzisiaj będę grać w M S P, teraz się zalogujemy w tym odcinku. Chcę wam coś ważnego przekazać, no właśnie. I tak. Eee, się za, teraz zalogujemy. Sorka. Coś poszło nie tak. Mm. Okej. Okej. Jest? Jest. W ogóle wczoraj mnie dwa razy coś lognęło, nie wiem dlaczego, ale trochę się przestraszyłam, bo jakbym straciła te konto, to nie wiem. O, jest nowy motyw. Ja sobie właśnie kupiłam ten look nowego motywu. Okej. Mm. To napiszemy status. Piszemy status, nagrywam. LOL. X D. Spoks. Nie wiem, o co kaman, ale spoks. Odbijemy sobie trochę fame, jak ktoś mamy. <laughs> Pozdrawiam moją przyjaciółkę Sweet Amelę, moją przyjaciółkę najlepszą i ukochańszą. Lol. Spoks. W tym odcinku... Co mieliśmy w tym odcinku robić? Aha. Będziemy sobie kupować listę życzeń. Nie wiem, czy kupywać sobie tą listę, czy nie wiem. Nie wiem za bardzo. Chyba nie, ale nie wiem jeszcze. Zobaczę.
Hmm. Okej. Okay. Tą wiadomością, którą chciałam wam przekazać, to, że za tydzień będą unikaty. Ale ja się cieszę, że będą unikaty. Normalnie podskakuję do góry. Okej. Mm. Teraz pójdziemy do pokoju. No właśnie, bo kupiłam sobie takiego zwierzaczka i nie wstawiłam go do pokoju. Zapomniałam o nim, więc coś. Ile brakuje? A, czterdzieści jeden. Tu zwierzaczek niech będzie. Ok. Zapisz. Ok. Zapisaliśmy? Mhm. To jest nasz zwierzaczek. Widzicie? Nazwiemy go smocz. Smo... Smokotek. Smoczek. Smoczek. Okay. Właśnie sprawdzimy, jak ten mój zwierzaki. Bo nie będziemy hajsów dawać. Ok, teraz sprawdzimy, czy nam odpisała Amelka. X D.
Pomagajcie mi w levelu, proszę. czterdzieści jeden tysięcy mi zostało. I ciągle jeszcze. O. Ja. Szkoda, że mi nie dadzą pozdrowienia. Hm. Okej. To pójdziemy sobie może teraz w listy. Nie chcę kupywać, bo po co? Pokażę wam skórę, którą kupiłabym za trzysta lowków. To jest ta skóra. <laughs> Jakby na moim artbooku było, więc zapraszam was serdecznie na moje zdjęcie. Polubiajcie, bo naprawdę mi się to więcej fejmu zarobię. Widzicie, to jest dokładnie ta. Wiecie. Box. Gdzie jest ta nasza... O, jest! To jest ona. Ona jest bardzo fajna. Nie, nie wiem, czy fajna, z nią nawet kontaktu nie ma. Ma box. Kiedyś z nią pisałam. Mam czterdzieści dwa diaksy. To wiecie, bo nagrywam o późnej porze, jest w pół do dziesiątej, a jutro nie mogę nagrywać, bo jutro nie będę miała czasu. Od poniedziałku weekend jest, a potem szkoła i sprawdzian z historii na dzień dobry, masakra jakaś. Więc wiecie, jak to jest. Szkoda, że już mi się V I P skończył, jakiś żal. Gdzież? Kuspimy sobie jeszcze do... Hmm. Jak da się dodać, to se dodamy jeszcze.
Okej. Te dwie rzeczy. Chyba że są jakieś topy. O. Na przykład to jest ta bluzka jako unikat. Tak, ja już nie mogę doczekać, kiedy będą unikaty. Tak, te to chcę, będę nosić tą bluzkę, bo ona jest unikatowa. Dodamy. O Boże. To dodamy. I to dodamy. I dodamy sobie te spodnie. Okay. Butów już nie mogliśmy, bo mogę mieć maksymalnie, nie wiem, dwanaście prezentów na liście, dziwne, ale spoko. No i w tym odcinku to chyba wszystko, nie mam już nic do, do gadania. To pa, do następnego odcinka, bye!